Jestem! KR3ZUS! Single player. Akceptuję twoją politykę cookies. Paweł Cookies. Wszyscy zaakceptowaliśmy jego politykę. Dobra. Zróbmy na easy. Lecimy. Paszport. Czaty, czaty. Zobaczymy, czy dalej umiejętności te same, co kiedyś. Uuu, papu. Ciekawe, czy mam jeszcze shortcuta do... Kurde, chłopie. Super internet. Ale to dlatego, że instaluję gierkę, nie? Wiecie, o co chodzi. Chłopie, zakładamy team esportowy w Fall Guysach, Stumble Guysach. We wszystkim. I jeszcze robimy to, co Kubuś tą grę napisał. Czekaj, jak to się nazywało? Lethal Company. Uuu, trzeba do Niko napisać, powiedzieć: Nikoś wróć. Kurczę, już wszystko jest w porządku. I wróci. Chłopie, co, co ty mi to pokazujesz? Daj mi, chłopie, mapę. pięćset dolarów? Level pierwszy. City Squares? Co ode mnie oni wymagają? O, zajebiście. Nie wiem, co to za miasto. Dobra, czaty. O kurde, let's fucking go. Jesteśmy w Unii Europejskiej. Tu jest flaga, także łatwo. To są jakieś Wło- Włochy. Y, ale co to jest dokładnie, czaty? No, ja bym powiedział, że Rzym, nie? Kurde, Grecja. Pu, pu, pu! Pu! Haha, perfect! Let's go, let's go. Dwa kilometry się tylko pomyliłem. Dobra. Muzeum, muzeum. Dobra, gdzie my jesteśmy? Fajnie, że się wczytuje mapa. U Abba Muzeum, Swedish Musical of Fame. Tylko gdzie, w jakim to może być mieście, czaty? W Szwecji. Walnijmy stoli... O, siema, mordo. Walnijmy jakąś taką napałę może, co? A bo to pieszy nagrywał i on po ulicy nawet nie chodzi. Musimy znaleźć jakiś adres tego. Abba Muzeum. Restaurant. Restaurant? No wczytaj się, kurde. Czemu tu nie ma adresu żadnego podany, kurde? Ja bym zawsze teraz na domach wywieszał adres, żeby jak ktoś gra w GeoGuessera, mógł łatwo zgadnąć, gdzie jestem.
Nie jestem w stanie... O, The Party. A, ale patrzcie, czy to jest wszystko po angielsku. Może to muzeum... O cholera. Nie, nie, no jesteśmy w Szwecji raczej. No bo nad flaga jest. Dobra, kurde. Walimy Sztokholm. Albo Göteborg. Dobra, Sztokholm. Chłopie! Omnibus. O! Stadiony! Dawaj, w końcu moja dziedzina. Chłopie, jesteśmy w Mediolanie. Chłopie, przybliż mi to. Chłopie, ja to zaznaczę co do tego. Chociaż... Gdzie jest San Siro? Kurde. Dobra, walnijmy w środek po prostu i tyle. Chłopie. O jest, Stadio San Siro. Uhu! Bitches? <laughs> Haha. Dobra, walimy suki. <laughs> Gdzie jesteśmy? Port. Jesteśmy, czaty, ruch prawostronny. Palmy, drinki, palemki. Jakaś flaga może? No pachnie Ameryczką, jak to mawiał... Jak to mawiał Niko. Ale to wcale Ameryczka może nie być. Szukamy...
Ale że GeoGuesser?
No chłopie, widziałeś jak stadion odgadłem w pierwszej sekundzie, w pierwszej sekundzie stadion odgadnąłem.
To jest Brazylia. Nie widziałem, bo teraz przy... Czekaj, czekaj, pokaż rejestrację, nie? Ja ci powiem, że to jest jakaś Hiszpania albo Portugalia.
No właśnie mi to cuchnie Hiszpanią powoli, ale też nie, nie mam takiej...
Ja widzę po znakach, to jest, to jest Hiszpania albo Portugalia na sto procent. To jest Portugalia. To
Dobra, ale teraz walimy od strony...
jest Portugalia.
Dobra, Walencja, co?
Albo Hiszpania?
Walencja. Zobaczyć, że zgadnę.
Mm, albo powiedz po lewej, po lewej, po lewej, po lewej. Jeszcze. Nie, nie, y, na obrazek pokaż.
Hempu! Hempu! Hempu!
No to blisko, blisko.
Bridges? Bo miałem opcję albo Beaches, albo Towers. Wybrałem suki.
No bitches?
No bitches.
No, <laughs> o, Golden Gate!
Gdzie jest Golden Gate? To jest w Ameryce.
To jest Golden Gate. No to jest Golden Gate. Nie oglądałeś Buddy ostatnio z G T R-em?
No wiem.
Co on zrobił?
Nie.
No właśnie.
Dobra, gdzie znajduje się Golden Gate?
No to jest Golden Gate. San F... Nie.
Chłopie, ja nie wiem, gdzie jest Golden Gate.
Gdzie w Nowym Jorku?
To mi dużo mówi. Dobra, walniemy Nowy Jork po prostu.
San Francisco! San Francisco jest Golden Gate.
No to co gadasz za głupoty?
Już powiedziałem ci!
I tak gwiazdkę dostaję. O, coś mi się wydaje, że pozżałuję tego sound, sound alertu. No. Chłopie, ja po paru dniach tych alertów będę miał ich dość ogólnie, ale o to chodzi właśnie, żeby mnie podkurzyć. Lecimy z czwartym levelem. Każdy... Dobra, fuck bitches. Walimy bitches. Gdzie my jesteśmy, panowie? Kuwalowe? Polska? Nie. To nie Polska. Villa Marina. Gdzie jesteśmy, chłopie? Villa Marina, Villa Marina. Ale wy udajecie? Udajecie? Nie no, chłopie, kurde, nie wiem, gdzie my możemy być. Tu są jakieś flagi, ale może być Turcja. No kurde, to nie, to nawet nie, Turcja to nawet nie jest ona. Ja pierdzielę, chłopaku, pokazać wam zabawkę? Co to kurde jest? To jest Sycylia. Nie. Chłopaku, już. Nie mogę z wami. Panowie, pomóżcie lepiej. Angielskie napisy mogą być akurat wszędzie. A nie, kurde, nie mogą być wszędzie, bo nad ja jadą po lewej stronie, ale jestem głupi. Jest tu gdzieś nad wodą, dobra. Pierdyknijmy, że to...
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet.
O, ale dobrze jest. Długo jeszcze? Co? Ja nie mam rozszerzonej geografii? No ja mam. Dobra, czaty, patrzcie to.
Znasz już Memphis? Pakiet dźwiękowy dostępny w Soundtrap?
Jesteśmy na stadionie Hamburgera, czyli jesteśmy dokładnie gdzieś tutaj.
Zastosuj przesterowane i pocięte sample. I nie zapomnij o kultowym dźwięku cowbell, który podbija serca internautów.
Gdzie jest stadion?
Wypróbuj zestaw Memphis pełen pętli i dźwięków i nagraj swój własny przebój Drift Funk.
Kurde, jednak nie.
Kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim.
No wie! Że papieża Polaka?
Soundtrap, Your Everywhere Studio.
Zamki. Ale to będę słaby w to. Ja pierdzielę. Ej, Warszawa! Nie. Ej, jo! Nie. Nie. Kurde, a może? Nie, to nie Warszawa. <laughs> Dobry, dobry. Ej, a może to jest jednak Warszawa? Stockholmstadt. No i bardzo prosta sprawa, gdzie jesteśmy. Jesteśmy gdzieś w Sztokholmie. O, o, o. Ja pierdzielę, proste jak drut. Dobra, co teraz? Historyczne budowle. Ja pierdzielę, co to za nazista? Ameryka, ale gdzie? Ja wiem, co to jest za pomnik. To jest pomnik Polaka chyba w ogóle. Nie, to jest jakiś Bery. Panowie, kurde, nie patrzcie tak na mnie. Tylko weźcie tu, nie wiem, pomóżcie. W potrzebie. No tyle wiemy, że Ameryka. To może nie? Ja tu flagę Chin widziałem, czy mi się wydawało przez chwilę. Nie no, Ameryka, jak nic. Ale gdzie to może być? Walne jakieś... O, Chicago. No całkiem blisko. Ameryka. A jaka? Południowa czy północna? Bo nie wiem. Dobra. Ostatni etap, czaty. Restaurants czy City Squares? Squares? Ojej, no dużo ludzi. Warszawa? Nie, chyba nie. Musimy zobaczyć po ludności cywilnej. To są jakieś chińskie w ogóle obrzędy. A nie, takie kurde wzorki to chyba bardziej jakiś taki Meksyk albo coś takiego, Ameryka. Hmm.
Powiem wam, ciekawa sprawa. Jakieś pomysły? Any pomysły, czat? Szukamy w... O! No mówiłem, że Meksyk. A teraz... Dobra. Meksyk i w Meksyku jesteśmy. Państwo w państwie. Jak to tu nie będzie, nie? Chłopie, no wiadomo, że to jest tu. Beautiful. Bo ty widziałeś kiedyś Warszawę? No, trzy razy. Hamburg? No. Patrzcie, gwiazdkę dostałem. O mój Boże. pięćdziesiąt dolarów. A ty co tam, kangur na swoich earningsach, co? Tu się zarabia pitos.